Ostatnio parę osób prosiło mnie, żebym jakieś kawały opowiadał przed, przed grą, wiecie, o co chodzi. I właśnie opowiedziałbym wam żart o Żydzie, ale boję się, że go spalę. <laughs> Boże! Jakie żarty! Dobra, siema, tutaj Spartiatix. No dzisiaj gramy sobie full A P Katariną i mam nadzieję, że nastakujemy tyle A P, że będziemy zabijać na, samo R, na samą R-kę. Ten filmik wstawię chyba w sobotę, więc wtedy, kiedy się idzie święcić jajeczka do kościółka i właśnie wrócicie sobie z kościoła, czy tam przed kościołem, obejrzycie sobie filmik i od razu banan na gębie się pojawi na całe święta. Przynajmniej mam nadzieję, że na większą część świąt. No, dobra. Kata jest ogólnie strasznie mocna, zwłaszcza na tym elo. Pamiętajcie, żeby ocenić film. Co? Co? Wow, Leona w dżungli. Co oni robią? No moje miało być. Ej, co? What the fuck? L C S! Nie wiem, czy nie nagrywałem, ale Matrix serdecznie pozdrawiam. Chyba już nagrywałem na tym koncie, ale wbiłem tutaj. Właśnie muszę wam się do czegoś przyznać, okropnej <laughs> rzecz. Ale próbowałem nagrać tego Aurelion coś tam gówno. Tak okropnie nafidowałem, tak okropnie nafidowałem na brązie, że ludzie nie chcielibyście o tym wiedzieć, ale muszę wam to powiedzieć, bo jeżeli wam powiem o czymś takim, to będę krok przed wami i nie będziecie mogli mnie oskarżać. <laughs> Psychologia. A więc zagramy sobie full A P tą katą. Uff. What the fuck, co to za ignite? Bardzo miło ci H P znika. Ojeja. Chętnie bym pana zabił, panie Czogacie, ale niestety nie mogę za bardzo. Boże, już mi się przypomina gierka Eni, gdzie się też tak fidowaliśmy na nubie na midzie. Kurde, jaki Fleming z niego. <laughs> Fleming. Jak można ludzi od Flemingów wyzywać? La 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 li. Singet na Nasusa. Dawaj go, dawaj. Podaj! Shit! Staki straciłem! No to ta gra jest niepodobna do ta. What the... What the fuck? Dobre, kawał playsów. Fizerinho! Czy on? On to zrobił. I teraz bije się na egzoście, żeby za chwilę paść. Szkoda, że nie będę miał asysty z tego. Czy on to przecież... Nie, nie ma szans. Dobra, palmasz. What? What the fuck? Nie, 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 cofaj, nie cofaj, nie cofaj. Nie cofaj! O! Czy on będzie się chciał bić? Ej, on się chce bić. Serio? Ty głównie. Trzy, dwa, jeden.
What the fuck? G J mi serio napisałeś? Ah, gościu po prostu stał pod turetem i czekał, aż mi minie cooldown na E. No, chyba było widać. Ale wiecie, on się tak skapnął, tak sobie pomyślał, kurde, Katarina? W sumie rzadko ją tu widzę, bo na brązie uznali, że jest słaba, więc pewnie Spartiatix z nią gra. Podłożę się. <laughs> Jezu. Gdzie jest Fizz? Gdzie jest Fizz? Czy on poszedł awkę? Mam nadzieję, że nie. O, jesteś Fizz. Panie Fizz, co pan robisz? What the fuck? A, dobra, lag. Roz lag rozumiem. Czekaj, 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 ja to zrobię. Ja to z... Poczekaj, poczekaj. Watch this fucking place! Watch this fucking place, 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 place. Wow! Myślałem, że będę musiał ulti zagrać. Czemu nie lecimy w niego? O! What the... Co ja w ogóle tam... What? What? Iście za szybkie ręce, nie za szybkie. Za szybkie ręce. Fizz, graj. Chłopie. Chłopcze ze wsi. LOL? Po co ja to ulti? Dobra, nie puszuj, nie puszuj, nie puszuj. Nie puszuj. Nie ma po co. Szkoda, że awczą, ja pieprzę, no po co awczysz Fizz, Jesus. Ale u nas też jest awk. Dobra, jest cztery na cztery. What? What? O, brązowe reakcje. Nie wie o mnie, nie wie o mnie. Co? Pro player w dupę, a co ja zrobiłem w ogóle? Ludzie, widzieliście to? What the fuck? A, dobry gracz. Jean, halo. Panie Jean. No serio?
No nie wierzę w to. No nie wierzę w to. Nie mam Ignite'a. Ha, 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 ha. I nie wejdę nawet w twoje ulti. Ha, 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 ha. Zło. Cześć, cześć. Ha, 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 ha. I tym razem nie pykło. Wow. Nie, dobrze, dobrze, że ta Leona awczy. Dobrze, że ta Leona awczy, bo gra się na pewno przedłuży. Jakby w trzydziestej minucie wróciła, albo czterdziestej, spoko by było. Wtedy by nadrabiała jakoś tam, nie wiem co. Ile on ma już staków? O, w dupę, prawie dwieście. Ha, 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 Ugrane. Dobra, mamy Nuba Singeda, Singeda, więc jest spoko. W ogóle Drake'a by się czasem przydało zrobić, wiecie o tym? Wpadaj, wpadaj. O Jezu, jakie boby. Se... Jezu. O nie! Kurde, moje staki! Nie! Staki! Nie. Nie. O, fuck, zabił go. A nie, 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 nie działasz na niego po prostu. Nie działasz, bo on ma w luj fajnego lifestyle'a. Nie wiem, czy o tym wiesz. O Jezus, ale serio, ta postać <laughs> Singed, teraz tak wpadłem, nie? To jest serio postać dla czarnych, bo ciągle uciekacie. Jesus, Jesus, Jesus. Ej, smoka nam robią. Halo. Padaj od Ignite'a, głównie nie będę się spieprzył stąd, tak? No. Łapcie gnoja. Czekajcie, za cztery sekundki. Dawaj gragi, dawaj gragi. Jeden, jeden. Ryba zwana Pepper. Rybka zwana Pepper. Czekajcie, czekajcie. Ja tu mam chyba tripla, nie? Jak dobrze poklikam. Jak zrobię Chopina, to mam tripla. Dawaj, leć w nich, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. E, dobra, nie robię Chopina. Nie robię Chopina. Nie robię.
Wow. Dobry gracz ze mnie ogólnie. Ward jakiś. Nie pusz. Drejkol, ludzie, Drejkol. Dawaj. <clears throat> O, dwadzieścia dwa staki. Boże, mam dwanaście fragów, nawet nie wiedziałem. A, to się zabija tak dziwnie na tym brązie właśnie, że nie wie, kiedy, nie wie się, kiedy się ma fragi. Dobra, czekajcie, może zabiję Fiza. Ło, ty, ciapaty! Ho, ho, dobra, cofam. Rabadona se kupię, nie? Ufa, kwadra. Chopin, Chopin. Jezu! O, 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 jak ja zabiłem trzeciego. Nie wiem, co się stało w ogóle. To jest właśnie, to jest taka postać, że po prostu wiecie, wpadacie jak murzyn do sklepu i napieprzacie co chcecie i wychodzicie. Tak to jest, tylko potem policja was szuka. Ile już mam A P? O Jezu, sześćset pięćdziesiąt A P! Ja pierdzielę! Miło, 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 mi, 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 miło, miło, że jesteś miły, miłosz. Dobra, Fizz zaraz przyjdzie pewnie na mida. Ja mogę ich zrobić, jak ty się wbijesz. Wow, Jezus, blisko. <laughs> Miła ta kata jest. Wezmę to blue, co? Dzięki, meine Freunde. Jezu, za dużo, za dużo. Spoko, spoko, spoko. E, nic, nie, nie, ja nie chcę się za bardzo wbijać, bo wiem, że jak stracę raz taki, to nie wiem, czy je odbuduję. What the fuck? Combo! Kata plus yy, Singed. Do widzenia! Ten wszystko bierze. Pieprzony. What the fuck? Ile on ma już tych staków? Bo cholera mi się wydaje... O Jezu, czterysta. What the fuck? No dobra, jesteś full armor, bardzo miło. Też się gościu zaśmiał. Ja też się zaśmiałem, cholera. Hmm, Relaya, ta? Relaya zbuduję. Znaczy, będę miał w sumie mało tych cooldownów. Ale pieprzyć cooldowny. Właśnie ciekawi mnie, czy ten Nasus tu podejdzie, bo jeżeli tak... Jeżeli on tu tepnie, wiecie, o co chodzi. O Jezu, jeżeli on tu tepnie. Never oh fuck. Jezus.
<laughs> How to con counter Nasus. Dobra, chyba za bardzo ich zabijam. Nein! Please! A Jezu, ja mam zonię, ja mam zonię. Jezu, ja żyję! O Jezus! Ja żyję! Nie wiem, o co chodzi w tej grze! Lajlalam. Lajlalam, lajlalam, lajlalam. Tam grają Gladiator, ale to jest piosenka z... Wiecie z czego? To, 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 to! Dawaj! Chłopie! Pięć Drake'ów! Jezus, ile ja mu zadałem samym Q! O Jezu, przecież on nie miał... Nie, nie mógł rozmawiać ze mną już. Słuchajcie, ustawię sobie pod jedyneczkę to. Nie no, ta kata, powiem wam, że no, no nie jest aż tak trudna, nie? <laughs> Tylko pętę by się przydało wbić, kurde. Jezu, puszują nas! O ja pierdzielę. O Jezu, wzięli nam ich tego inhibitor. O Jezu, nie wiem, czy to wygram przez to, co tu się dzieje. Mam niby zonie, ale padnę od nich. Nie, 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 chyba tego nie wygram przez to, co nam tu robią. Nie, dobra, dobra. Ech, kurde, przegram gierkę tak nafidowany, bo mamy awkę. No, tym, jest, tym się gorzej jednak trochę kieruje. Wow! Jezus! Dobrze, że gram na słabego Fiza, bo bym już nie żył. Dobra, trzeba popuszować, cholera, bo inaczej to przegram. Nie ma, nie ma innej opcji. We need push! dziewięćset trzydzieści dziewięć A P, cholera. Goń gnoja! Goń gnoja! Goń leszcza. Chcesz paść, Jhin? Uff! Jakoś to poszło, ale ciężko. Bardzo ciężko. Jezu, ten Cho'Gath też jest straszny. Boże! Co oni mają tak straszny team dla tej katy. Silence'y, jakieś, wiecie, snery, wszystko, wszystko, stuny, wszystko straszne. Brońcie tego mida. Brońcie bestii Godo! W dupę. Wiem, że jak stracę te staki, to ich raczej nie odbuduję. Albo będzie na pewno bardzo ciężko zrobić. Penta.
Właśnie przegrałem grę. Ja pieprzę, no ludzie, miałem tysiąc A P, o ja pieprzę. O nie. Nie wiem, czy to teraz wygram. <laughs> Raczej nie odbuduję tej ilości A P chorej. No, mówiłem, żeby Leona mogła wywrócić w tej czterdziestej minucie, to wtedy byśmy już ten nie przegrywali. No, jakby wróciła, to byśmy nie przegrywali, cholera. Kurde, to się zaczęło naprawdę trudne robić. dwudziestu, dziesięciu staków brakuje. Jego bitch, Jesus. O Jezus, czy on to w ogóle czuje? <laughs> O ja. No już miałem tripla. Fuck. Dobra, chodźcie tu. Tu chodźcie. Chodźcie na tego Drake'a. Ludzie, my musimy to serio. Jhin, go back and death. Jezus Maria. Trochę się spiąłem w tej grze, serio, bo mi teraz zaczęło zależeć na wygranej, bo to jest cztery versus pięć, więc... Wiecie. tysiąc A P! Udało się nam to zrobić. Jhin, czy ty wiesz, co znaczy def? Dobra, ja pójdę topem i split pushuję, bo to trzeba wygrać. O, jesteś durny. Jezu. Najlepszy gracz na świecie. <laughs> Najlepszy. Nie, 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 nie! Głupi, głupi. Głupiś. Jezus Maria, jaka spina. Jhin, hono tu. Normalnie tu by była penta, ale Leona woli nie grać. Kurde, no przecież jak wejdę tam, to padnę na, na pewno. Nie, to słabe ulti. Musimy czekać, aż Singed wstanie, bo jest tankiem mocnym. Nie, nie, nie. Sing, czekajcie na Singeda. Czekajcie na Singeda, ładnie, naprawdę. O Jezus! No to przegrana. Jesus, czemu w nich lecicie? Jesteśmy w... Cofnij. Jezus. To broń, Jesus! Ale on jest głupi, jak... Co? O nie, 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 nie. tysiąc A P, ale nie wygram. Cholera. Szkoda gierki, naprawdę. To była spokojnie do ugrania. Wypadł z tą rybą!
No, jest dobrze, jak Leona zacznie norm-, jak Leona wróciła do gry, tak jak prosiłem o to, to jest, się na razie wszystko dzieje, o co prosiłem. Nie jest źle, nie jest źle. Znaczy, jesteśmy dużo mocniejsi, to jest pewne. O właśnie, challenge się udał, widzicie to? Ho, ho, ho. Leoncia, ty, ty walisz ulti, Leona. Reszta już cię nie obchodzi, nie? Wiesz o co chodzi, to jest tak... Jezus, w ogóle czterdzieści cztery minuty ta gra, ja się tak trochę spiąłem, nie? Ale gierka genialna. Genialna. Nie, nie. Fu, fu, fu. Leona, chodź tu. W ogóle jak, jakie gry, coś tylko nam idzie dzieją. Naprawdę. Mogliby Barona już tyle razy wziąć, bo mieliśmy awka. Nie, kurde, padłem ja, koniec gry! Dobra, tysiąc A P było, tak? No ale szkoda gry, naprawdę. Dobra, to tyle. W dupę. Cholera. No czasem się zdarzy, że przegram, widzicie. Strasznie byłem nafidowany, ale nie wystarczyło. Strasznie głupie akcje ludzie robili, ale no niczego innego się nie spodziewałem w brązie. No szkoda gierki, naprawdę mi szkoda tej gry. No ale nic nie zrobię. No, czasem, czasem się tak zdarzy, tak? Dobra. Cholera, wesołego jajka, aleluja i w ogóle. Wróćcie z kościoła, to sobie obejrzycie taką giereczkę, w której dziwne rzeczy wyprawiam. Yy, no właśnie. I to tyle. Pamiętajcie, żeby ocenić film i dajcie suba, jeżeli się podobało. Udostępnijcie film dalej. I git. Na razie.